Dzień dobry wszystkim. Przede wszystkim.
Witamy wszystkich bardzo serdecznie, prosto z Anglii. Kotek też się chce przywitać.
<laughs> Angielski, ale rozumie.
<laughs> To na angielski, ale nauczył się już po polsku. Dlatego nie muszę się uczyć angielskiego, bo kot mnie rozumie. Naprawdę jest bardzo w porządku. Ale do tematu.
Anglii dalej nie lubimy.
Nie lubimy to mocno powiedziane, ale ciężko się tu żyje ze względu na to, że się inaczej zarabia. No to jakieś takie. Pozdrawiam oczywiście wszystkich bardzo gorąco. Wszystkich. Z Gdańska,
On się obsinił.
z Gdyni, skąd jeszcze? Z Iławy, z Olsztyna. Ci, co wiedzą, mają wiedzieć, to wiedzą, o kogo chodzi. Z Berlina.
Z Gdańska już było?
Było, było.
No na pierwszym miejscu.
Co jeszcze? Klewę. No i okolice.
Auć!
Kogo jeszcze my tu mamy? Z Ameryki wszystkich?
No i wszystkich, którzy będą to rozumieć, bo to po polsku w końcu, więc trochę ludzi to zobaczy, nie?
A nie no. Oczywiście. I ci, którzy wejdą, ci, co internet przekopują, też was pozdrawiamy. Też. Tak.
<laughs> Au, au! <laughs> On się wbija w nogę.
Ej. No. Kotek się trochę exciting i...
On jest bardzo podekscytowany, się denerwuje po prostu.
No, pierwszy raz występuje przed kamerą na żywo.
Tylko że on o tym nie wie tak do końca.
Także wiecie, słuchajcie, żyje nam się tutaj tak, jak się żyje. Tęsknimy za wami wszystkimi i to mocno. No ale cóż robić, trzeba...
Prawdopodobnie w tym roku wpadniemy do Polski.
Prawdopodobnie. Jak urlop dostaniemy.
No.
Oczywiście pracujemy sobie pomalutku. A jak pomalutku, to i zarabiamy pomalutku. Więc i pomalutku musimy wydawać pieniądze. <laughs>
To co niestety nam się nie udaje powoli.
No nie. Co jeszcze można by było tam? Oczywiście pozdrawiamy całe rodziny z dziećmi, z psami, z kotami, z całym zwierzyńcem, dobytkiem i co tam jeszcze macie. Wszystkich. No.
Aha, no i wesołych świąt wielkanocnych.
Aha, i przy okazji właśnie. Wesołych świąt, dingusa, tych wszystkich historii, jajka. No.
Jak pada deszcz, to nie trzeba się dyngusować w Polsce, bo u nas to jest gorąco, Hawaje prawie, jak widać.
Tak jest. No jest gorąco, jest, to prawda. No cóż.
No to do zobaczenia.
Do zobaczenia wkrótce. My uciekamy, żegnamy się po angielsku. Bye.
No, bye bye.
Bye. Bye, bye.